Dzień dobry. O właśnie, o kebaba ciepło, żeby zjeść. To właśnie wczorajszy kebab. Jeszcze przyprawy do od pizzy. Ketchup ten dałem, żeby lepszy był. O, sałatka, cebulka, to pomidorek i ogórek, żeby lepsze było. Walka z cieniem. Walka z cieniem.
Things are not what they appear to be.
Czaj mata.
Dawaj, dawaj! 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 Dawaj, dawaj!
Co to kurwa mój samochód, kurwa? Na, na luzie jest.
Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę.
Było.
Jedź, kurwa, nie ma czasu, ja to ruszyć ja nie zdążę.
No! No na luzie jest. I co, nie, nie potrafię? Co ja myślisz, nigdy nie jeździłem samochodem? Chyba sprawny ten samochód jest. Jest sprawny, elegancki i po prostu Wjadę w niego i bombę.
Use your jab to get the range.
Cwaniaku, przyjdź! Ja chcę wystartować z tobą na solówę.
Hey, you wanna go around with me?
Zobaczysz, jak kurwa zgaśniesz pierdolony pajacu, kurwa.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Będziesz kurwa się brochał tutaj, kurwa. Kutasie, kurwa wiejski, chuju. No dawaj, dawaj, dawaj. Jak ci kurwa jebnę kurwa raz, kurwa to kurwa zgaśniesz i kurwa się zesrasz w majty. Pierdolony kurwa. Stringi kurwa zdejmij, jak gada ze mną. I pierdol się jebana kurwa komunistyczna świnio.
I'm gonna beat you.
Dzień dobry. Y, chciałem powiedzieć y, i bronić ogółem go-go. Chcą od nich milion złotych miesięcznie, żeby płacili. To jest ogółem ciężka praca. I kobiety z Poznania, w Polsce nie ma pracy. Oni zarabiają na chleb Boży. Jak to mogą zrobić? Prostytutki muszą być. Proszę napisać swój numer, ja zadzwonię i może się umówimy na niespodziankę. O, a jaki ma te ładne, ładne, ładne temat? O, można pobawić się. Naprawdę ona ma dziurkę. Dziurkę ma. Zobaczcie, ona ma dziurkę. O cholera. Ona bardzo piękna jest. Moja kochana, najdroższa żołnierka. Bombaska, golaska. Nie będę robił, ponieważ to jest bez sensu. Ja muszę stąd się wyprowadzić jak najszybciej. Bo to ogółem ja, on nie myje się, normalnie nie można siedzieć w pokoju. Dzień i noc. Ogląda telewizor. Ja nic nie używam. Ja mam wyłączony komputer, całe te wszystko mam wyłączone. No właśnie, przyjechałem na nowe mieszkanie. Tam, gdzie będę mieszkał, a nie będę mieszkał tam, gdzie knur mieszka, tam, gdzie chodzą szczury i po prostu y, pluskwy, nie wiadomo co. On nie będzie mnie niszczył. Dzisiaj dzwonił na policję na mnie. Zabrał klucza, musiałem przesiadkę przeskoczyć, ale on od razu dzwoni na policję. Konfident. Precz z nim. Taki krótki film. Na razie.
No na razie, kurwa.